Jeździec powinien być dla konia partnerem we wspólnym ruchu. To dość oczywiste stwierdzenie. Nie wiem jednak, czy prawidłowo rozumiane przez większość jeźdźców. Jeździec powinien być takim partnerem, jak osoba prowadząca w parze tanecznej w tańcu towarzyskim. Jak wygląda to w rzeczywistości? Jeźdźcy szarpią konia, kopią, zaciągają siłowo wędzidło zadające ból, wbijają ostrogi między żebra, zadają ból batem i swoim ciężarem wciskanym w kręgosłup konia. Takie prowadzenie konia raczej nie kojarzy się z partnerem prowadzącym w tańcu. Teraz pewnie pomyślicie, że nie da się prowadzić konia tak, jak partner prowadzi w tańcu towarzyskim. To nieprawda. Takie prowadzenie konia jest możliwe, ale jeździec musi pełnić kilka innych ról czy funkcji oprócz bycia jeźdźcem na grzbiecie konia czy pasażerem na grzbiecie konia. Nazywam się Olga Drzymała i propaguję jeździectwo oparte na zrozumieniu i porozumieniu z wierzchowcem. Propaguję jeździectwo, które można porównać do tańca towarzyskiego, gdzie partner prowadzący prowadzi w sposób elegancki, subtelny i z wyczuciem. Dlatego zachęcam, obserwuj moją szkoleniową działalność, wysłuchaj podcastów i tańcz z koniem. Chcąc być partnerem dla konia, jeździec musi przede wszystkim uświadomić sobie, jaka postawa jego jest postawą partnerską. Postawą, która jest równie aktywna w ruchu, jak postawa konia. To musi być postawa, która pozwala na niezależną aktywność fizyczną. To znaczy człowiek musi mieć swoją równowagę, ale od stóp do głowy, a nie od pośladków do głowy. To nie może być pozycja przypominająca takie wygodne ulokowanie się na krześle czy rozparcie w fotelu. Wyobraźcie sobie, że czas, który spędzacie na grzbiecie konia podczas wspólnej jazdy, to jest film. I teraz w każdej chwili, to znaczy wyobraźcie to sobie, że w każdej chwili jakaś siła może zatrzymać ten film i zrobić stop klatkę, by wychwycić waszą pozycję w siodle. Potem jakaś siła zdejmuje was z konia na tej stop klatce i stawia na ziemi. Wasza pozycja osoby takiej zdjętej właśnie z siodła, z grzbietu konia, musi być taka, że w momencie, kiedy ta siła postawi was na ziemi, wy się nie przewrócicie. To musi być taka postawa, przy której nie potrzebujecie żadnego podparcia ani z przodu, ani z tyłu ciała, żeby nie upaść. Ta pozycja musi pozwolić na to, że jeżeli znowu jakaś siła puści dalej film, znowu ten film jakby ruszy, wy już będąc na ziemi, nie będziecie musieli szukać i łapać równowagi, tylko momentalnie będziecie mogli kontynuować taniec, no tylko że właśnie z ziemi przy boku konia, a nie w strzemionach. To jest pozycja partnerska, to jest pozycja partnera prowadzącego. Ludzie byliby lepszymi jeźdźcami, gdyby ich nogi były tak chwytne i mające taki zakres i precyzję ruchu jak ręce. Łatwo jest objąć partnera rękami i go przytulić do ciała i subtelnie, delikatnie właśnie prowadzić. Ale jeździec musi niestety to zrobić nogami. Musi objąć kłodę konia jak najdłuższymi nogami i otwartym kroczem. Musi to zrobić, by móc czuć i kontrolować ciało konia, by móc czuć postawę, wyczuć błędy w tej postawie i niedoskonałości w ruchu. I odbiornikami tych informacji płynących z końskiego ciała powinny być przede wszystkim uda, ich wewnętrzna strona wraz z kroczem. Wcale nie łydki i pośladki. I dlatego potrzebny jest dosiad, taki dosiad, jaki opisałam wcześniej. Żeby jednak odbierać te wszystkie informacje płynące z końskiego ciała, oprócz dosiadu potrzebna jest wiedza na temat prawidłowej postawy ciała konia potrzebnej do takiego swobodnego niesienia jeźdźca. Potrzebna jest wiedza na temat biomechaniki ciała konia, która umożliwia to swobodne niesienie człowieka. Potrzebna jest też umiejętność wyczuwania i kontrolowania spięć mięśni i sztywności stawów w końskim ciele. Dopiero wówczas, gdy jeździec posiądzie tę umiejętność, może prowadzić, znaczy może prowadząc konia, równocześnie przekazywać mu informacje i sugestie o tym, w jaki sposób koń musi poprawiać postawę i które mięśnie rozluźnić i które stawy odblokować i ich ruch uelastycznić. Bez tych sugestii jeździec nie jest partnerem konia, nie jest trenerem konia, którym powinien być. Jest ciężarem, bezwładnym ciężarem obciążającym jego grzbiet i zadającym ból, zmuszający go do ruchu w taki czy inny sposób i w danym kierunku. Czyli żeby prowadzić konia, tak naprawdę prowadzić w takim partnerskim ruchu, tak jak wcześniej powiedziałam, człowiek musi pełnić funkcję fizjoterapeuty, czyli właśnie wyczuwać i ustawiać ciało, to znaczy namawiać konia, pokazywać mu, jak powinien ustawić to ciało. Powinien pełnić rolę masażysty, czyli pokazywać, które mięśnie rozluźnić, które stawy odblokować i musi pełnić rolę właśnie trenera, bo trener nie jest od tego, żeby biegaczowi pokazać, biegnij w tym kierunku, skręć w tym kierunku i biegnij, nie wiem, stępem, kłusem, galopem. Rolą trenera jest właśnie wyłapywanie błędów w pracy, które blokują rozwój i postępy podopiecznego w pracy. I to jest prawdziwe jeździectwo, to jest prawdziwe partnerstwo wówczas pracy z koniem. Każdy wyczynowy sportowiec powinien być otoczony opieką psychologa. Koń wbrew swojej woli zostaje takim właśnie wyczynowym sportowcem. Zostaje nim nawet wówczas, gdy jego jeździec i opiekun nie ma ambicji, by brać udział w zawodach. Wożenie człowieka albo ciągnięcie ciężaru jest tak dalekie od natury konia, że zaprzęgając do jakiejkolwiek pracy, robimy z konia czy z koni sportowców wyczynowych. Dlatego jeździec, partner, opiekun konia musi umieć znajdować przyczyny zachowania podopiecznego, które tenże opiekun uważa za niepożądane i powinien pomóc zwierzęciu zmodyfikować te zachowania, aby wypracować więź, która będzie satysfakcjonować obie strony, która będzie prawdziwą więzią na linii człowiek-zwierzę. Czyli jeździec musi pełnić także rolę psychologa. I tak zaopiekowany koń przez świadomego jeźdźca, tak zaopiekowany, jak to opisałam podczas całego tego podcastu, daje się prowadzić lekko, delikatnie, subtelnie, bez siłowania się, czyli daje się prowadzić tak jak partner w tańcu towarzyskim. Zostań moim patronem na Patronite albo zafunduj mi kawę na buycoffee.to. Dzięki temu będziesz miał dostęp do materiałów tylko właśnie dla patronów. Zapraszam serdecznie. Można także zasponsorować jakiś odcinek, właśnie stawiając mi kawę i podając temat, jaki mam omówić w podcaście.